To właśnie ósmego maja w hotelu Zimowit w Rzeszowie mieliśmy okazję organizować event na Jego chwałę, podczas którego doświadczyliśmy jeszcze więcej miłości i mocy Ducha Świętego. To niesamowite, jak wiele osób miało okazję usłyszeć Ewangelię, którą podzielił się z nami pastor Tabu z Londynu. Jesteśmy bardzo podekscytowani tym, że to właśnie w ten dzień, zwanym również na całym świecie Dniem Wolności i Zwycięstwa, mieliśmy okazję zobaczyć, jak wiele ludzi wychodzi na front, oddając swoje życie Jezusowi, wiedząc, że sami kiedyś byliśmy w tym momencie, decydując się na to, co zrobił dla nas Chrystus na krzyżu. Sami zobaczcie relacje z eventu.
Zostałem dzisiaj zaproszony do Rzeszowa na Eksplozję Bożej Miłości. Zostałem po raz kolejny dotknięty przez Ducha Świętego i jest to coś niewyobrażalnego.
Doświadczyłam Bożej obecności, miłości Boga jak nigdy wcześniej.
Dzisiejsze wydarzenie zdecydowanie przerosło moje oczekiwania.
Wiele osób oddało dzisiejszego wieczoru życie Jezusowi.
Jestem mega podekscytowana tym, co Bóg ma dla miasta Rzeszów, jak i dla całej Polski.
I wierzę, że będzie robił jeszcze większe rzeczy i będzie do tego używał naszych rąk.
Zapraszam serdecznie każdą osobę, która może ma w swoim sercu jakieś opory przed przyjściem do Jezusa, żeby przyjść skosztować, ponieważ to, co tutaj pokazał, jest czymś niesamowitym.
Mam nadzieję, że i Ty również wykonasz krok do Boga i zobaczymy się w Kościele.
Zapraszam Cię na kolejne wydarzenie, na pewno będzie warto.
Z całego serca jesteśmy wdzięczni Bogu, pastorom oraz wszystkim wolontariuszom za pomoc przy organizacji eventu. Pamiętajcie, że to owocem trudu swoich rąk będziemy się sycić, a spotka nas szczęście i powodzenie. Mocno wierzę w to, że Polska jest gotowa na odrodzenie Bożym Duchem. Nie możesz przegapić naszego kolejnego eventu nabożeństw czy homseli. Dlatego po więcej informacji zapraszamy Cię na nasze media społecznościowe Facebook, Instagram, a także kanał na YouTubie. Błogosławionego dnia i mam nadzieję do zobaczenia.
Your praise is always on my lips. Your praise is always on my lips.